Siemanko, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej przygody z Ultimate Team. Tak jest, zobaczmy sobie teraz... A zobaczmy sobie drużynę tygodnia. Chciałbym zobaczyć, kto jest w tej drużynie tygodnia. Jak wygląda ławka. Pogba, tak jest, świetnie zagrał ten zawodnik w Juve. To jest jeszcze Holtby, Silva, Di Maria. Dobra. I Piszczek był. Dobra, pokażmy wam teraz skład. Pokażę wam teraz skład. Tak się prezentuje mój skład z... Chwila, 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 chwila. Okej, jeszcze tutaj damy Milito zamiast Muriela. Kupiłem Muriela, bo naprawdę bardzo szybki jest ten zawodnik, aż 91 tempa, 87 driblingu. Może nie jest jakiś super fajny, tylko ma 78 punktów overalla, ale naprawdę <clears throat> fajnie się nim gra. No i tak się prezentuje mój skład. Na bramce Handanović, potem mamy Barzagli, ktoś tu jest, Campagnaro. Na lewej stronie jest Balzaretti, na prawej stronie Lichtsteiner, potem jest Arturo Vidal, Walter Gargano. Na środkowym pomocniku ofensywnym mamy Snydera, który aktualnie się jest zawodnikiem Galatasaray, no więc miałem dosyć szczęście, bo udało mi się go kupić tak tuż przed tym transferem. No i mamy Hamzika. No a atak to jest Jovetic oraz Diego Milito. No i na ławce jest Muriel, Kosu, Gamberini i ten bramkarz, który się nam trafił w paczce. Tak się prezentuje mój skład. Dobra, teraz wam pokażę, jak wygląda sezon online. Aktualnie jestem w drugiej lidze. No i jak się prezentują moje wyniki. Już mam zapewnione utrzymanie się w drugiej lidze. Miałem bodajże 3 zwycięstwa. Jedno miałem 3-1, potem miałem tą przegraną 1-5, potem wygrałem 5-2, no i 2-0. No i teraz, żeby awansować, żeby mieć mistrzostwo tej drugiej ligi, no co by było naprawdę super sprawą, bo to aż by było 10 tysięcy końców, potrzebowałbym wygrać jeszcze 3 spotkania, no i wtedy byśmy mogli myśleć ewentualnie o mistrzostwie. Dobra, ja spróbuję zagrać sobie teraz meczyk składem z ligi włoskiej, więc uzupełnimy sobie ławkę zawodnikami. Royca damy Getze i możemy dać jeszcze... Kogo damy jeszcze?
Lewandowskiego. <clears throat> No i dobra, teraz sobie damy Muriela zamiast Diego Milito, najwyżej Diego Milito wpuścimy w trakcie meczu. No i dobra. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie tego spotkania. Miejmy nadzieję, że uda się nam wygrać ten mecz, bo to nas przybliży do końcowego sukcesu. No i na razie. Tutaj mamy skład przeciwnika, no jest skład budowany pod Ligę Angielską. Myślę, że największym zagrożeniem będzie tutaj Chicharito, który naprawdę świetnie gra, naprawdę fajnie się nim gra. No i gdybym budował skład pod BPL, to prawdopodobnie bym go kupił. No ale wróćmy do meczu, tutaj mamy 9. minutę i Muriel.
Ładnie to zrobił.
Muriel drybluje w polu karnym, podaje do Hamzika, Hamzik uderza i czy będzie bramka? Nie.
Szansa, uderza! Jak można zrobić za
Nie skomentuję zagrania Hamzika, no i niestety 0-0. No a tutaj już akcja przeciwnika i Filip Lamela.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Filip Lamela no oczywiście nie będzie uderzał, bo po co? Tylko podaje na Sweetie Gola, do Kosty, no i w 17 minucie przegrywamy 1-0. No ale tutaj fatalne wykonanie Dawida De Gea tego stałego fragmentu gry. Piłkę przejmuje Jovetic, podaje do bardzo szybkiego Muriela. Muriel strzałem finezyjnym pokonuje Dawida De Gea i w 26 minucie 1-1. Bardzo ładnie tam Jovetic znalazł Muriela, no a on wykończył tą akcję. No ale tutaj mamy 28 minutę, no i Lamela ma piłkę, dośrodkowuje do Kosty, no i nie skomentuję tego, co tutaj zrobił Weidenfeller, bo po prostu fatalny błąd, inaczej tego nie mogę nazwać. No i przegrywamy.
Ten gol, którego powtórkę oglądamy, padł po bardzo ładnej akcji. Ale widać, że długo ćwiczyli to zespołowo na treningach.
No ale tutaj już mamy koniec pierwszej połowy, no i coś się stało dosyć nietypowego, ponieważ gościu wygrywał 2-1, no mimo iż nie grał za dobrze, a nas <laughs> rozłączyło.
Po pierwszej połowie mamy 2-1. Bardzo wyrównana była ta pierwsza połowa.
No więc nie wiem, jakim wynikiem się zakończył ten mecz, zaraz się pewnie przekonamy. Siemanko, witam się z wami po meczu, który się zakończył <clears throat> po jednej połowie, ponieważ gościu prawdopodobnie wyszedł albo nas rozłączyło. No cóż, gościu ma nick I hate FIFA Ultimate Team 13, no i po prostu świetnie grał, inaczej tego nie mogę nazwać, tylko sweetie gole, tylko podawać umiał na pustą bramkę, a tak szczerze to nic nie grał. No dobra, mniejsza z tym, lecimy dalej, teraz pewnie mi zaliczy porażkę. A nie, nie zaliczyło mi nic, no dobra, no to nie kminie, o co chodzi. Bo ani porażki, ani wygranej. No cóż, no to sam nie wiem, o co chodzi.
Jedno, co mogę pochwalić i polecić wam jakiegoś zawodnika z ligi włoskiej, no to jest właśnie Muriel. Naprawdę to, jaki ten gościu jest szybki. Pewnie byśmy tej bramki nie strzelili, gdyby tam był, nie wiem, na przykład właśnie Milito, który jest również szybki, bo ma 80 tempa, no ale nie aż tak jak Muriel. Bo Muriel fenomenalnie się wysunął na czystą pozycję. No i co mu pozwoliło strzelić bramkę. No cóż. Coś jeszcze mamy tutaj? Chyba wszystko, jeszcze tylko pokażę wam skład Bundesligi. Tak się prezentuje mój skład z Bundesligi. Myślę, że jest on całkiem dobry. Jedynie lepszy mógłby być chyba tylko z no kosmicznie drogimi Riberim i Robbenem. Ewentualnie na prawej stronie mógłby być Philipp Lahm. A atak mam chyba bardzo dobry, ponieważ Mario Gomez nie należy do najszybszych zawodników. Zresztą zobaczmy sobie teraz szybko. Narodowość to jest Bundesliga. Narodowość Niemcy, klub Bayern Monachium. Poziom złoty, preferowany Kimi z tym. I napastnik. To jest chyba zwykły napastnik. Więc szukamy. Tak, mamy Mario Gomez, 76 tempa. Wolny też nie jest, no ale nie wiem. Mi się moim atakiem gra bardzo dobrze, naprawdę Royce czyni cuda na ataku. <laughs> Kto go wystawił za 4? No pozdro, że ktoś ci go skupi, kolego. No dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. No niedługo setny filmik na moim kanale. No i będzie konkurs, będzie naprawdę fajny konkurs. Do wygrania będą fajne nagrody. No ale co, ja się z wami żegnam. No i na razie.